Witam ponownie na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie pyszne danie. Jest to danie, jest to kurczak po indyjsku. Zobaczcie, tak wygląda. Bardzo rozgrzewające danie na zimne, jesienne wieczory. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Do tej pysznej potrawy potrzebujemy, tutaj mam pierś z kurczaka pokrojona w kostkę, taką grubszą kostkę, oliwę z oliwek, śmietanę, kremówkę, czosnek pokrojony na drobno, pasta pomidorowa, masło. I tutaj mam najważniejszą rzecz, to są najróżniejsze przyprawy, które użyję do tej potrawy. Do garnka dodam oliwy z oliwek, dodam też masło, dodam teraz kurczaka. Do kurczaka dodam sól, dodam też pieprz i delikatnie podsmażymy. I tak wygląda kurczak, który jest już gotowy. Teraz wyjmę kurczaka z garnka. Dodam oliwy z oliwek oraz masło oraz dodam cebulę, a także czosnek. Cebulę i czosnek podsmażymy, aby zmieniły kolor. I cebula i czosnek zmieniły już kolor. Taki jest szklisty kolor, jak widzicie. Dodam do tego teraz e, przyprawy.
Dodaję teraz pastę pomidorową, śmietanę oraz pomidory z puszki. Jak widzicie, sos już jest gotowy. Dodam teraz jeszcze cukru. A teraz y, rozdrobnię pomidory y, w sosie, żeby sos był puszysty i miał jednolitą masę. Robię to w ten sposób. Do tak przygotowanego sosu wkładam wcześniej usmażonego kurczaka. I mieszamy wszystko. Kurczaka zostawiam w sosie na około dziesięć minut. I kurczak po indyjsku jest już gotowy. Tak wygląda. Wygląda bardzo apetycznie i tak smakuje. Gwarantuję Wam, naprawdę. Wspaniała potrawa, bardzo rozgrzewająca. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i zapraszam do oglądania następnego filmu. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia.